Dzień dobry, cześć. Moją gościnią jest Julia Bukała, studentka trzeciego roku w Akademii Teatralnej w Warszawie. Wcześniej przez ponad 2 lata studiowała na Kijowskim Narodowym Uniwersytecie Teatru, Kina i Telewizji. Wspólnie przeniesiemy się do świata, w którym ściany mówią, a Bóg milczy, czyli czytanie performatywne Julii Nie możesz usłyszeć Boga. Zapraszam serdecznie, Katarzyna Pilewska. Cześć wszystkim, dzień dobry, z tej strony Kasia Pilewska. Ze mną jest Julia Bukała. I jest to sytuacja o tyle wyjątkowa, że rozmawiamy po festiwalu, a nie ani przed, ani w trakcie. Udało nam się spotkać już po całym wydarzeniu, ponieważ było ciężko. Cześć, cześć Julia.
Cześć, Kasia.
Bardzo się cieszę, że udało nam się spotkać, dlatego że miałam to szczęście zobaczyć czytanie Julii i bardzo chciałam o nim porozmawiać. No ale jeżeli ktoś z Państwa go nie widział, no to najpierw klasycznie poproszę Julię, żeby powiedziała parę słów o sobie, jak znalazła się na festiwalu, czym na co dzień się zajmuje, a później przejdziemy sobie do czytania.
Dzień dobry, ja się nazywam Julia Bukała i jestem studentką Akademii Teatralnej w Warszawie. Wcześniej studiowałam w Kijowie. No, oryginalnie pochodzę z Podkarpacia, ale wyjechałam tam po prostu na studia. A na kurs na festiwal trafiłam właśnie przez kurs teatru dokumentalnego, na który szczęśliwie się dostałam i byłam jego uczestnikiem. I jak dowiedziałam się o konkursie, no to zacisnęłam się i powiedziałam, muszę wziąć w nim udział. I wysłałam swój scenariusz po prostu na konkurs i szczęśliwie wygrałam ten konkurs, to znaczy znalazłam się w tych 8 czytaniach i przyjechałam na festiwal.
A jak już dostawałaś się na kurs i jak już wysyłałaś zgłoszenia, to wiedziałaś, o czym chciałabyś pisać? Z kim chciałabyś rozmawiać?
To znaczy, kiedy wysyłałam pierwsze zgłoszenie na kurs, nie miałam jeszcze absolutnie tematu i nie chciałam też się narzucać, nie chciałam sobie narzucać po prostu tego wszystkiego jakoś tak. I w trakcie już kursu miałam po prostu kilka takich propozycji sama dla siebie i chciałam sobie dać czas, żeby coś wybrać. A że niewidomymi interesuję się już dosyć długo i tym światem jestem zarażona, bardzo mnie interesuje, uważam, że jest totalnie abstrakcyjny dla nas i fascynujący i po prostu bardzo chciałam go odkrywać, to uznałam, że ten kurs to jest właśnie fantastyczny moment, żeby to osiągnąć i zagłębić się w ten świat, który jest dla nas nieznany.
Temu, kto nas słucha, a nie wie, te teksty, które przygotowały osoby na konkurs, są pisane metodą verbatim, czyli spisania słów osoby, z którą rozmawiamy. I ty spisywałaś rozmowę jednej osoby, czy szukałaś różnych bohaterów?
To znaczy ja na początku myślałam o tym, żeby szukać różnych bohaterów, ale poznałam jednego bohatera, który okazał się bardzo silny osobowościowo, bardzo ciekawym człowiekiem i uznałam, że nie znajdę silniejszego po prostu. I zaczęłam drążyć w nim, w jego przeżyciach, w jego przemyśleniach i zrobiłam monodram po prostu z tego.
Mhm. Nie znaliście się wcześniej, przed czytaniem?
Nie znaliśmy się wcześniej przed czytaniem. Poznaliśmy się zupełnie przypadkowo przez internet, bo ja zobaczyłam, że robi podcasty właśnie na temat świata niewidomych osób i po prostu do niego napisałam.
Mm.
Umówiliśmy się na rozmowę i po pierwszej godzinnej rozmowie ja już wiedziałam, że to jest mój bohater po prostu, bo to, co on mi opowiedział, to ja naprawdę starałam się to przekazać, ale nie wiem, czy mi to wyszło na tyle, na ile bym chciała jeszcze, bo to jest fascynujące.
Mhm. Zareagował zaskoczeniem, gdy poprosiłaś go o taką współpracę?
Nie, był bardzo na tak. Był bardzo na tak. Ja oczywiście na początku zapytałam o zgody wszelkie i tak dalej. On był bardzo zafascynowany, bardzo chciał brać w tym udział. A później, kiedy już powiedziałam, że chciałabym prowadzić rozmowy tylko z nim i czy się zgadza, to również był bardzo za i przyjechał nawet na czytanie do nas, do Wrocławia. Wziął sobie wolne na żądanie, żeby być z nami i posłuchać czytania, które przygotowałam na podstawie jego historii.
Wow. Powiedz, czy mogłabyś się podzielić z nami jakąś taką historią, którą opowiedział ci, która była dla ciebie, nie wiem, czy najbardziej poruszająca, czy zabawna, czy taka, która cię bardzo zdziwiła?
No, jest dużo takich historii.
Mhm.
Przede wszystkim to, jak on postrzega, sam tak mówi, co jest bardzo zabawne, bo on też mówi, że coś na przykład mu wpada w ręce, no bo nie w oczy przecież i to on się sam z tego traktuje to po prostu z dystansem.
Mhm. Jasne.
Dla niego ściany mówią, dla niego fotel, na którym siedzi, rezonuje. On poznaje świat za pomocą słuchu, je nosem, a nie oczami, tak jak my. I bardzo dużo fascynujących historii mi opowiedział, ale taka najbardziej fascynująca to jest z jego dzieciństwa, w którą włączyłam do czytania, na temat wychodzenia za potrzebą, jak był dzieckiem, nie było u nich toalety i on wychodził na zewnątrz i pewnego dnia wyszedł wieczorem i jeszcze trzeba zaznaczyć to, że on jest niewidomy.
Mhm.
I wyszedł wieczorem jako dziecko i nagle usłyszał kroki i te kroki się do niego zbliżały, zbliżały, zbliżały i okazało się, że to był pies.
Hmm.
I ten pies po prostu do niego podszedł, nic się nie wydarzyło, ale to, jaki on musiał czuć strach wtedy jako dziecko, niewidome, Wieczorem na wsi, kiedy zbliżają się kroki i no, ja osobiście, kiedy jest ciemno, czuję duży strach i mi się to wszystko wyolbrzymia w głowie, te wszystkie dźwięki, a on tak ma przez cały czas.
Mhm. Mhm.
No.
To było, czy to właśnie to takie poczucie i taka empatia, którą czujesz do osób niewidomych, było tym, co spowodowało twoje zainteresowanie tym tematem?
To znaczy, nie do końca, dlatego że my studiując w Kijowie mieliśmy robić dyplom z jednym z reżyserów właśnie o osobach niewidomych. Uczyliśmy się całego mechanizmu, jak te osoby funkcjonują, jak mieliśmy grać bez okularów i bez żadnego zamaskowania tego, że jesteśmy osobami widzącymi i gramy niewidomych, więc ja nie zdążyłam tego sfinalizować, ale zaczęłam zagłębiać się po prostu w ten świat i ten świat mnie tak zafascynował, że zaczęłam się w niego zagłębiać bardziej i bardziej i teraz dzięki temu mogłam się w niego tak na maksa już zagłębić.
Mhm. Jasne. Trudno mówić o twoim czytaniu bez opowiedzenia o tym, jak podeszłaś do inscenizacji tego, bo tutaj no, ponownie jakby jeżeli ktoś nie był z nami tego dnia, może być mu trudno sobie wyobrazić, jak Julia przedstawiła ten projekt. Dla mnie było to zaskakujące. Powiedziałabym, że szukałaś w tym perspektywy tej osoby. Czy od tego wychodziłaś?
Tak, wychodziłam od perspektywy tej osoby i chciałam uruchomić zmysły. Oczywiście wzrokowy zmysł też był uruchomiony poprzez światło, ale starałam się jak najwięcej dodać dźwięków, dotyków i tego typu rzeczy, ale też chciałam podejść do tego w taki sposób trochę abstrakcyjny, dlatego że świat niewidomych, jakbyśmy się w niego nie zagłębiali, nadal będzie abstrakcyjny i chciałam pokazać właśnie tę taką delikatną abstrakcję razem z tym takim światem dźwiękowo-dotykowym.
Poprzez światło. Mhm. Mhm.
Też mój aktor Artur Zudzin-Wiśniewski również działał na podstawie dotyku.
Mhm.
Jego wzrok był schowany. Tak starałam się to zrobić.
Mhm. Mhm. Artur, jesteście razem na roku? To jest aktor uczący się, czy...
Aktor uczący się, ale jest rok wyżej. W tym roku zagrał dyplom.
Jasne. I czy czas prób był długi? Wy długo próbowaliście to czytanie?
Ciężko stwierdzić, bo to jest takie pytanie, czy długo.
Próbowaliśmy je tak na maksa tydzień, 2 tygodnie.
Mhm.
Praca nad tym trwała dosyć długo, dlatego że ja jeszcze konsultowałam muzykę z Arielem Kamińskim, który robił ją specjalnie dla mnie. I tak naprawdę nagrywaliśmy jeszcze offy, więc to wszystko się rozciągnęło, ale takie same próby to trwały 1,5 tygodnia, mniej więcej.
Jasne, jasne. Trudno było poprowadzić aktora w tej roli, jakby tak wymagającej?
Ja miałam świetnego aktora, więc nie.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Rozumiem, ale dużo musiałaś... Zastanawiam się, czy szukałaś w swoim aktorze tej postaci, z którą rozmawiałaś, tego człowieka, z którym rozmawiałaś, czy raczej skupiliście się na tym, że tego zmysłu jednego nie ma i jakby trzeba sobie bez tego poradzić?
To znaczy ja dałam Arturowi dużą wolność, bo nie chciałam mu nic narzucać.
Mhm.
Jeśli chodzi o intencje, interpretację, to ja większość tych rzeczy proponowałam, narzucałam, oczywiście przyjmowałam też jego propozycje, ale wszystko, co Artur wypracował, to on sam to zrobił. Po prostu.
Mhm.
Rozmawialiśmy o osobach niewidomych, rozmawialiśmy, co jest ważne, wychodziliśmy od tego świata, zabieraliśmy ten wzrok, pracowaliśmy, w ogóle siedzieliśmy bardzo dużo w ciemności podczas prób.
Mhm.
I nawet mieliśmy raz taką próbę, gdzie próbowaliśmy w szkole, w sali, gdzie są wyłącznie reflektory, które są aktualnie wyłączone i nie mogliśmy nawet włączyć światła po próbie.
Mhm.
Byliśmy po prostu w całkowitej ciemności, więc zbieranie rzeczy to trwało na maksa długo, ale Artur wypracował to wszystko tak naprawdę w większości sam.
Mhm.
To jest jego praca.
Mhm. Mhm. Czy chciałabyś rozwijać to czytanie w pełnosprawny spektakl?
Bardzo bym chciała i mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Nie zamierzam zostawać na tym, na czym jesteśmy, tylko chciałabym właśnie to rozwijać.
Mhm.
Jeszcze zastanawiam się, czy nadal w formie monodramu, czy na przykład nie dodać jeszcze perspektywy kobiecej do tego wszystkiego, bo na pół godziny monodram wytrzyma i ta forma jest super, ale czy na przykład na godzinę to wytrzyma?
Mhm. Mhm.
Kobieca perspektywa też wydaje mi się, że byłaby do tego ciekawa, a 30 minut to było za mało, żebym mogła pokazać dwie strony.
Jasne. Mhm, jasne. I będziecie próbowali z tym czytaniem, które powstało, uderzać jeszcze w inne miejsca niż to podczas festiwalu?
Tak, mam nadzieję, że uda nam się pojechać na jakieś festiwale monodramowe na przykład, bo no jest to monodram, co jest fajne.
Mhm.
Może uda się też gdzieś jeszcze to wysłać, zagrać i rozszerzać.
Mhm.
Ja po prostu myślę, że szkoda by było, żeby to umarło, dlatego że pokazywanie perspektywy osoby niewidomej jest moim zdaniem szalenie ważne, a ludzie o tym nie mówią i ten świat jest taki troszkę pomijany.
Mhm.
Może nie pomijany, ale mało się o nim mówi.
Mhm.
I takie... Ja też bardzo chciałam wprowadzić tę ciemność i tę taką niewygodę trochę dla widza pobycia w tej ciemności. Dopiero później rozświetlaliśmy światełkiem tę scenę, żeby można było się odnaleźć, ile można usłyszeć dźwięków na przykład właśnie w całkowitej ciemności.
Mhm. Mhm.
I chciałam też właśnie bycie tam, nagranie tego nie przekażę, a bycie tam moim zdaniem dawało też jakąś dodatkową perspektywę, bo słuch się wyostrzał, byliśmy w półmroku, byliśmy intymnie, byliśmy tak trochę w głowie tego bohatera.
Mhm.
Tak chciałam to zrobić, żebyśmy tak trochę byli w głowie jego.
Mhm. Tak. Czy jak już czytanie trwało, to poczułaś się trochę jak widz, który jakby może odetchnąć i teraz ogląda, czy jakby...
Nie, nie, nie.
<laughs>
Absolutnie nie. Ja tam byłam z reżyserami dźwięku i my wszystko puszczaliśmy, mieliśmy dosyć skomplikowaną ścieżkę dźwiękową i trzeba było co do sekundy puścić w odpowiednim momencie, a nie mieliśmy wcześniej próby dźwiękowej, więc ja też byłam dosyć zestresowana, bo nie chciałam, żeby Artur się stresował czymś, co nie dotyczy trochę jego, a on i tak miał bardzo dużo zadań, bo on grał, miał akwarium, on obsługiwał światło, więc wszystko było na nim.
Mhm. Mhm.
Na mnie było tak naprawdę tylko ta muza, <laughs> ścieżka dźwiękowa i nie odetchnęłam do końca tak naprawdę.
Jasne.
Zresztą ja byłam z Arturem i już słyszałam takie opowieści od reżyserów, gdzie oni stoją tam na przykład właśnie na reżyserce i tak machają rękami, bo są już tak po prostu zajarani. I ja mówiłam, po co wy tak machacie tymi rękami? Ja stałam, po prostu też machałam tymi rękami, <laughs> ocierałam spocone ręce i puszczaliśmy to. Ja byłam cały czas z Arturem. Dosłownie byłam tak nim zachwycona, że chciałam być z nim tam i przegadywać z nim ten tekst.
Mhm.
Ja po prostu byłam byłam cały czas z nim i tak naprawdę nie odetchnęłam po tym festiwalu.
Mhm.
No dzisiaj tak mam już taki, tak, te parę dni później, bo to było dla mnie takie przeżycie, to był mój debiut reżyserski, jeśli można tak powiedzieć.
Te parę dni później. Mhm. Tak.
Oczywiście więc dla mnie to było przeżycie.
Oczywiście, że można.
<laughs>
Jasne. Czy chciałabyś kontynuować tę reżyserską drogę? Ona ci się spodobała?
Ona mi się bardzo spodobała.
Mhm.
Ona mi się bardzo spodobała i ja uwierzyłam w siebie jako w reżyserkę.
Mhm.
Ja w Kijowie miałam zajęcia z reżyserii, miałam zajęcia z reżyserami, więc oni też już zaszczepili we mnie taką miłość i odwagę do tej reżyserii, ale nigdy nie miałam okazji po prostu też reżyserować tak od początku do końca swój projekt, a tutaj sama napisałam przecież, zrobiłam i jeszcze wyreżyserowałam.
Mhm.
Dla mnie to było takie przeżycie. Naprawdę, ja jestem bardzo wdzięczna, że mogłam na festiwalu coś takiego przeżyć, zrobić, pokazać i
To my jesteśmy wdzięczni, że mogliśmy to zobaczyć, usłyszeć, tak naprawdę poczuć ten tekst, bo było to coś niezwykłego. Powiedz mi jeszcze, Julia, będziesz nad nim pracowała podczas kursu? Bo tak, drodzy słuchacze, nasz kurs jeszcze trochę trwa, chyba do kolejnej zimy?
do lutego, tak.
Do lutego, więc jeszcze pracujemy. Chcesz korzystać z tej bazy, czy myślałaś o tym, żeby iść w jakiś inny temat, na bieżąco budować dwa? Jak uważasz?
To znaczy, ja trochę nie wiem, co z tym kursem, dlatego że finalizacja jest w lutym, a ja 9 lutego mam premierę dyplomu.
I po prostu myślę, że będę dalej korzystać z kursu, ale na przykład właśnie nie wiem jak z tą finalizacją, tak jak wszyscy w lutym, tak ja bym też może po prostu zrobiła to trochę wcześniej.
Jasne. Jasne.
Także myślę, że będę dalej korzystać z pomocy naszych cudownych opiekunów kursu, bo są wspaniali i naprawdę też bardzo dużo mi dali i wsparcia, i wiedzy, i wszystkiego.
Mhm. Mhm.
I co do tematu, myślę, że na razie będę kontynuować ten, chociaż mam już drugi pomysł na kolejny.
Okej, ale też w pograniczu tego tematu, czy coś zupełnie innego?
Coś zupełnie innego, nie osoby niewidome, przepraszam, nie osoby niewidome, ale na razie nie będę zdradzać, bo nic nie wiem jeszcze, ale tak wymyśliłam już po prostu kolejny, myślę, że dosyć ciekawy pomysł i chciałabym go też po prostu później realizować.
Okej. Mhm. Mhm. Jasne, jasne. Jasne. Ostatnie pytanko. Rozmawiałaś później z twoim bohaterem, który oglądał całe czytanie?
Rozmawiałam i rozmawiałam z nim tuż po czytaniu i rozmawiałam z nim wczoraj.
Jak on?
No, dla niego to było przeżycie. On mi opowiadał, że bardzo chciał się zdystansować do tego wszystkiego, ale no, to była oczywiście historia napisana na podstawie rozmów z nim. Więc on wszystko to, co padało, on oczywiście czytał, no bo to były jego słowa po prostu.
Jasne.
Mimo że oczywiście mu mówiłam wcześniej, że tworzę bohatera nie zero-jedynkowego, tylko tworzę na podstawie, bo to jest teatr, to on i tak bardzo to przeżył wszystko.
Mhm.
Ja to rozumiem, w ogóle podziwiam go, że miał taką odwagę, żeby przyjechać i posłuchać czytania zrobionego na podstawie jego historii. To jest wielka odwaga moim zdaniem i oczywiście bardzo to przeżył, ale był bardzo zafascynowany.
Jasne.
Powiedział, że to był spektakl pierwszy w jego życiu, z którego on faktycznie skorzystał.
Wow.
Także udało mi się zrobić coś przybliżające dla widzących osób tę perspektywę niewidomych, a dla osób niewidomych coś przystępnego.
Wow. Tak. Tak, jakieś połączenie tych obu grup, nie?
I tak, połączyłam te dwa światy jakoś tak, nawet nie napinałam się na to, bo nie sądziłam, że mi to po prostu wyjdzie.
Które... Mhm.
A tutaj słysząc takie słowa od mojego bohatera, byłam naprawdę w szoku, że udało mi się to zrobić, połączyć te dwa światy i zrobić spektakl przystępny również dla osób niewidomych, co jest dużym osiągnięciem dla mnie samej i bardzo się z tego cieszę.
Mhm. Ja też bardzo się cieszę. Uważam, że masz wszelkie powody do świętowania i do kontynuacji tej pracy, bo byłoby ekstra zobaczyć, usłyszeć, poczuć dalej. Bardzo ci, Julia, dziękuję zarówno za czytanie, jak i za tą rozmowę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie do rozmowy.